Dostaliśmy zgłoszenie tutaj z zakładu w Lgocie Wielkiej o wydobywającym się tlenku węgla. Po dojeździe na miejscu zdarzenia tutaj jeszcze przed naszym przyjazdem dwie osoby zostały zabrane do szpitala. Podczas naszych działań tutaj sprawdziliśmy tutaj załogę pracującą na zakładzie. Sześć z nich wydmuchało powyżej 20 ppm-ów tlenku węgla. Te sześć osób zostało zabranych do szpitala przez zespół pogotowia ratunkowego. Po przewietrzeniu pomieszczeń udało się zbić to stężenie tlenku węgla we wszystkich pomieszczeniach. Tutaj po rozmowie z właścicielem musieliśmy tutaj przerwać proces technologiczny do czasu ustalenia przyczyny jak gdyby tej awarii pieca gazowego.